Dzień dobry. Nazywam się Iga. Iga Serce Aleksandra Wiśniewska Elza Żółtowska Julia. Ja mam nowe okulary, mam tutaj przy swoich oczach mam. Tutaj mam. Mam swoje nowe ciuchy przy szafie i bardzo jest bardzo fajne. No i chciałam wam powiedzieć, że już powoli idą święta. Po dwie kroczkami będą święta i bardzo się cieszę, jak będzie wigilijna kolacja. Bardzo przepyszna i bardzo uwielbiam też prezenty. Czasami tak się bywają takie różne szaleństwa. Więc ja chciałam powiedzieć, że ja jestem już dorosła, pełnoletnia, mam 19 lat i chciałam wam podziękować wam, że bardzo mnie to pocieszyło mnie to, że jak jesteście wszyscy razem. I to bardzo to mi się podoba. Bardzo. Więc ja będę śpiewać teraz. Więc do moich, powiedzmy, moich, no, powiedzmy, rodziców Rafała i Ani, albo Kasi, albo Łukasza, albo Tomka. Chciałam zaśpiewać piosenkę. Tą piosenkę chciałam zaśpiewać dla swoich rodziców Ani, Rafała, Kasi, Łukasza, Tomka. Moim życiem dni, tato, razem bym również chować chcę. Kochani moi rodzice, do serca dziękuję dzisiaj wam. Oczywiście kochać, szanować. Wierzę się da. Kochani moi rodzice, do serca dziękuję dzisiaj wam. Oczywiście kochać, szanować. Na pół wierzę się da. I powiem wam, bardzo rodziców kocham. No i to właśnie wszystkich bardzo uwielbiam. Właśnie wszystkich bardzo uwielbiam. Oni, moi rodzice, do serca dziękuję dzisiaj wam. Oczywiście kochać, szanować. Pół wierzy się da. Kochani moi rodzice, do serca dziękuję dzisiaj wam. Oczywiście kochać, szanować. Nie ma pół, wierzy się da. I to jest piosenka moich rodziców, Ani, Rafała, Katarzyny i Łukasza, Tomka, Basi i oraz Andrzeja.
I oraz Ani Pawlickiej i Andrzeja Pawlickiego. <laughs> Albo Iwonie, albo Jerzego. Albo Katarzyny Myszkowskiej, Tarkowskiej, albo Michała. Tak. Więc tak, ja chciałam wam pokazać właśnie, że tutaj mam swój obraz ze swoim przyszłym mężem, narzeczonym Grzegorzem właśnie, bo w poniedziałek właśnie będzie wracał, bo mi napisała mi nasza terapeutka albo asystentka Grzesia, czyli Ania Mazurkiewicz-Kapron, właśnie, z Fundacji Dodatkowo. I tam właśnie mamy terapeutów, opiekunów, przyjaciół. No i bardzo się szanujemy i się lubimy, kochamy się. Bardzo to jest przyjemne. Bardzo jest przyjemne te emocje. Więc właśnie ja pokażę, co ja pisałam. To, czyli mam listę świąt, co ja bardzo lubię wymarzyć. I bardzo mnie to będzie cieszyło najbardziej, powiem. I będzie udane te święta. No i też mam kubek też od świąt, czyli mam kubek Świętego Mikołaja, kubek też od świąt, czyli mam kubek Świętego Mikołaja. Bo ja z tego ja piję picie. Czyli ja z tym kubkiem ja piję różne rzeczy. Kompoty, soki, wody, no i soki albo napoje gazowane. To jest tak różnie tak.
No właśnie. A tutaj mam nowy grafik lekcji, bo ja mam szkołę, albo i mam i pracę, albo mam zajęcia. Mam. Czyli powiedzmy, ja chodzę do fundacji dodatkowo, bo ja jestem uczennicą tej szkoły i jestem pracowniczką i bo ja właśnie sprzątam, bo jest praca. A w przyszłym roku, jak ja skończę już 20 lat, to będę już absolwentką szkoły Dorotowo. Ja i Grzegorz będziemy już skończyć i będziemy mieli GTF z kochaną Izą Zasiską, czyli Izabela Zasiska. To jest prowadząca z GTF-u i też jest terapeutką z Dorotkowa. Bo bardzo jest nam przyjemnie i bardzo się nam cieszy, gdy się spotkamy się z nią. No i chciałam pokazać jeszcze, że tutaj mam swój tablet i tutaj, o tu, mam różne aplikacje do sprawdzania, czy jest dobrze, czy nie. Albo ja też mam swoje badania, o te, które są ważne badania od mojego zdrowiu. Albo wam pokażę, że ja mam książkę z fundacji ja też, czyli to jest nasz kolega tu. Tak, tutaj mamy naszego kolegę, nasz Tymoteusz Kopicki. Jest naszym kolegą z fundacji ja też, bo właśnie miałyśmy takie kolonie i no i wakacje. No i mam Na jego też mam w swoim telefonie, przy Messengerze mam go i ja mogę do niego pisać albo dzwonić, czy ja chcę, czy nie. To ja chętnie ja do niego napiszę i zadzwonię, ale później już. Ale wszystko jest okej. Pa.